2 lutego 2024 roku z bazy lotniczej Dyess w Teksasie wystartował amerykański bombowiec strategiczny B-1B Lancer, którego załoga otrzymała rozkaz przeprowadzenia misji odwetowej za śmierć trzech żołnierzy zabitych podczas ataku na bazę w Jordanii. Maszyna miała przelecieć 15 tysięcy mil w obie strony bez lądowania, tankując paliwo w powietrzu nad Atlantykiem i Morzem Śródziemnym, aby następnie przez 30 minut zrzucać ponad 125 bomb kierowanych na pozycje proirańskich milicji w Iraku i Syrii. Piloci wrócili do domu przed poniedziałkowym porankiem, jakby właśnie skończyli zwykły weekend, a nie operację bojową obejmującą dwa kontynenty i 85 zniszczonych celów. Ta misja pokazała światu, że Stany Zjednoczone nie potrzebują rozbudowywać swojej obecności wojskowej na Bliskim Wschodzie, aby dosięgnąć każdego przeciwnika w dowolnym zakątku planety. Przez 4 miesiące poprzedzające ten lot amerykańskie bazy w regionie były atakowane średnio raz dziennie przez drony i rakiety wystrzeliwane przez bojówki wspierane przez Iran, a łączna liczba takich uderzeń przekroczyła 170. Waszyngton potrzebował odpowiedzi, która byłaby jednocześnie miażdżąca i precyzyjna, a jedyną maszyną zdolną do takiej operacji był właśnie B-1B, bombowiec, który przez dekady był wyśmiewany jako dinozaur i kosztowna porażka amerykańskiego przemysłu lotniczego. Historia tego samolotu zaczyna się w połowie lat 50. XX wieku, kiedy siły powietrzne Stanów Zjednoczonych zaczęły poszukiwać następcy legendarnego B-52 Stratofortress.
Amerykańscy generałowie chcieli maszyny, która połączyłaby zdolność przenoszenia ładunków nuklearnych z prędkością przekraczającą dwa machy, co pozwoliłoby jej unikać sowieckich myśliwców przechwytujących i przenikać przez gęstą obronę powietrzną wzdłuż granic Związku Radzieckiego. Problem polegał na tym, że ówczesna technologia nie pozwalała na zbudowanie takiego samolotu bez kompromisów, które czyniły całą koncepcję niemal niemożliwą do zrealizowania. Przez następne 15 lat amerykańscy inżynierowie pracowali nad różnymi projektami, które miały spełnić wymagania sił powietrznych, jednak żaden z nich nie osiągnął etapu produkcji seryjnej. W 1969 roku prezydent Richard Nixon wskrzesił program pod nazwą B-1A, przesuwając jednak główny nacisk z misji czysto nuklearnych na zdolność przenoszenia konwencjonalnych ładunków bojowych, co miało uczynić nowy bombowiec użytecznym również w konfliktach, w których broń atomowa nie wchodziła w grę. Firma Rockwell International otrzymała kontrakt na budowę prototypów i rozpoczęła pracę nad maszyną, która miała zmienić oblicze amerykańskiego lotnictwa strategicznego.
Pierwszy prototyp B-1A wzbił się w powietrze w 1974 roku i natychmiast zrobił wrażenie na obserwatorach swoimi osiągami oraz futurystycznym wyglądem. Samolot posiadał rewolucyjne skrzydła o zmiennej geometrii, które mogły się rozkładać podczas startu i lądowania dla lepszej nośności, a następnie składać w locie z prędkością ponaddźwiękową, zmniejszając opór aerodynamiczny i zwiększając zasięg.
To rozwiązanie, znane jako swing wing, było jednym z najbardziej zaawansowanych technologicznie elementów konstrukcyjnych tamtej epoki i wymagało niezwykle precyzyjnych mechanizmów oraz systemów sterowania, których opracowanie pochłonęło lata badań. Jednak entuzjazm szybko ustąpił miejsca gorzkiej rzeczywistości finansowej. Koszt pojedynczego egzemplarza B-1A wzrósł do 70 milionów dolarów w cenach z 1975 roku, co w przeliczeniu na dzisiejszą wartość odpowiada ponad 400 milionom dolarów za jedną maszynę. Kongres zaczął publicznie nazywać projekt skandalicznie drogim dinozaurem, a politycy obu partii kwestionowali sensowność wydawania tak ogromnych sum na samolot, którego rona mogła zostać przejęta przez znacznie tańsze pociski balistyczne wystrzeliwane z okrętów podwodnych lub silosów rozmieszczonych na terytorium Stanów Zjednoczonych. Sytuacja pogorszyła się dramatycznie w 1976 roku, kiedy sowiecki pilot Wiktor Bielenko przeleciał swoim myśliwcem MiG-25 do Japonii i poprosił o azyl polityczny. Podczas przesłuchań Bielenko ujawnił amerykańskiemu wywiadowi szczegóły dotyczące nowego sowieckiego myśliwca przechwytującego MiG-31, który był wyposażony w zaawansowany radar zdolny do śledzenia celów lecących na małych wysokościach oraz pocisków manewrujących. Informacje te oznaczały, że główna taktyka planowana dla B-1A, czyli przenikanie przez sowiecką obronę powietrzną na niskim pułapie, mogła okazać się nieskuteczna przeciwko nowemu zagrożeniu. Prezydent Jimmy Carter, który objął urząd w 1977 roku, uczynił z anulowania programu B-1A jeden z priorytetów swojej administracji, argumentując, że pieniądze można lepiej wydać na rozwój pocisków manewrujących i modernizację istniejącej floty B-52. Decyzja ta wywołała burzę w Pentagonie i wśród zwolenników lotnictwa strategicznego, którzy uważali, że Stany Zjednoczone popełniają strategiczny błąd, rezygnując z załogowego bombowca zdolnego do elastycznego reagowania na różne scenariusze konfliktów. Przez 4 lata po decyzji Cartera amerykańskie lotnictwo strategiczne znajdowało się w stanie zawieszenia, ponieważ flota B-52 liczyła już ponad 20 lat i pomimo ciągłych modernizacji nie była w stanie sprostać rosnącym zdolnościom sowieckiej obrony powietrznej.
Związek Radziecki tymczasem rozszerzał swoją obecność wojskową w odległych zakątkach świata, od Afryki po Azję Południowo-Wschodnią, a amerykańskie myśliwce taktyczne nie dysponowały wystarczającym zasięgiem, by prowadzić operacje nad tymi obszarami bez rozbudowanej sieci baz i tankowców powietrznych. Bombowce strategiczne z kolei, choć miały odpowiedni zasięg, były zbyt wolne, by przetrwać w przestrzeni bronionej przez nowoczesne systemy przeciwlotnicze, co stawiało Stany Zjednoczone w coraz trudniejszej sytuacji strategicznej. Ronald Reagan, który wygrał wybory prezydenckie w 1980 roku, przyszedł do władzy z programem zakładającym masową rozbudowę amerykańskich sił zbrojnych i przywrócenie militarnej przewagi nad Związkiem Radzieckim. Jednym z pierwszych kroków nowej administracji było ponowne uruchomienie programu bombowca strategicznego, tym razem pod oznaczeniem B-1B, który miał być udoskonaloną wersją wcześniejszego projektu z uwzględnieniem lekcji wyniesionych z niepowodzeń poprzednika. Pentagon ogłosił zamówienie na 100 maszyn, a firma Rockwell International otrzymała zielone światło do wznowienia prac nad samolotem, który miał zmienić układ sił w globalnej rywalizacji supermocarstw. Inżynierowie wprowadzili szereg istotnych modyfikacji w stosunku do pierwotnego projektu B-1A, które miały uczynić nową wersję bardziej odporną na wykrycie przez sowieckie radary i lepiej przystosowaną do lotów na ekstremalnie niskich wysokościach. Jedną z najbardziej rewolucyjnych zmian było zastosowanie serpentynowych kanałów wlotowych powietrza do silników, które miały specjalny kształt uniemożliwiający falom radarowym odbijanie się od łopatek sprężarek i powrót do odbiornika wrogiego radaru. Dodatkowo kadłub pokryto specjalnymi materiałami pochłaniającymi promieniowanie elektromagnetyczne, których dokładny skład do dziś pozostaje ściśle tajny i stanowi jeden z najbardziej strzeżonych sekretów amerykańskiego przemysłu obronnego. Pierwszy seryjny B-1B opuścił fabrykę w 1984 roku, a 2 lata później samolot oficjalnie wszedł do służby w Siłach Powietrznych Stanów Zjednoczonych, kończąc 3 dekady projektowania, anulowania i wskrzeszania programu. Maszyna wyglądała jak coś z filmów science fiction ze swoim opływowym kadłubem, ruchomymi skrzydłami i czterema potężnymi silnikami turbowentylatorowymi General Electric F-101, z których każdy generował ciąg 30 tysięcy funtów na dopalaniu. Rozpiętość skrzydeł w pełni rozłożonych wynosiła 137 stóp, co dawało doskonałą nośność podczas startu z pełnym ładunkiem, natomiast złożone skrzydła pozwalały na osiągnięcie prędkości przekraczającej 1,2 Macha.
Jednak droga B-1B do pierwszego użycia bojowego okazała się znacznie dłuższa, niż ktokolwiek przewidywał, a sam bombowiec stał się obiektem kolejnej fali krytyki ze strony polityków i mediów. Kiedy w 1991 roku rozpoczęła się operacja Pustynna Burza przeciwko Irakowi Saddama Husajna, B-1B nie wziął udziału w słynnej kampanii powietrznej, pomimo tego, że był najnowocześniejszym bombowcem w amerykańskim arsenale. Powód był prozaiczny i jednocześnie zawstydzający dla zwolenników programu, ponieważ samolot był wówczas certyfikowany wyłącznie do przenoszenia broni nuklearnej i podlegał strategicznemu dowództwu powietrznemu, którego jedyną misją było odstraszanie jądrowe przeciwko Związkowi Radzieckiemu. Krytycy triumfowali, wskazując, że Stany Zjednoczone wydały dziesiątki miliardów dolarów na bombowiec, który nie mógł nawet zrzucić konwencjonalnej bomby na irackie pozycje, podczas gdy 40-letnie B-52 wykonywały nalot za nalotem nad pustynią. Dopiero w 1995 roku przeprowadzono modyfikacje pozwalające B-1B na przenoszenie bomb Mark 82 o wadze 500 funtów każda, co otworzyło drogę do wykorzystania samolotu w konwencjonalnych konfliktach zbrojnych. Premiera bojowa nastąpiła w grudniu 1998 roku podczas operacji Pustynny Lis, kiedy amerykańskie i brytyjskie siły powietrzne przeprowadziły serię nalotów na irackie obiekty podejrzane o produkcję broni masowego rażenia. Była to stosunkowo krótka kampania trwająca zaledwie 4 dni, jednak dla załóg B-1B stanowiła moment przełomowy, ponieważ po 12 latach służby ich maszyny wreszcie udowodniły swoją wartość w prawdziwej walce. Bombowce wystartowały z bazy na wyspie Diego Garcia na Oceanie Indyjskim i przeleciały tysiące mil, by zrzucić swoje ładunki na cele w Iraku, demonstrując globalny zasięg, którego żaden inny samolot taktyczny nie mógł zapewnić. W następnych latach B-1B stał się coraz częstszym gościem na polach bitew od Bałkanów po Afganistan, gdzie jego zdolność do długotrwałego patrolowania nad strefą działań i natychmiastowego reagowania na wezwania wsparcia ogniowego uczyniła go ulubionym narzędziem dowódców naziemnych. Samolot, który przez dekady wyśmiewano jako zbędny relikt zimnej wojny, okazał się nieoceniony w nowej epoce asymetrycznych konfliktów, gdzie elastyczność i czas reakcji znaczyły więcej niż prędkość ponaddźwiękowa czy zdolność do przenikania przez obronę powietrzną przeciwnika. Sekret skuteczności.
B-1B kryje się w jego konstrukcji, która nawet po 4 dekadach od powstania pozostaje jednym z najbardziej zaawansowanych rozwiązań inżynieryjnych w historii lotnictwa wojskowego. Skrzydła o zmiennej geometrii stanowią serce tego systemu i działają na zasadzie, która pozwala pilotom dostosowywać konfigurację maszyny do aktualnej fazy lotu bez konieczności lądowania i wymiany komponentów. Kiedy bombowiec startuje z pełnym ładunkiem bomb i paliwa ważącym dziesiątki tysięcy funtów, skrzydła są całkowicie rozłożone, co zapewnia maksymalną powierzchnię nośną i pozwala wznieść się w powietrze nawet z krótkiego pasa startowego w warunkach bojowych. Po osiągnięciu pułapu przelotowego pilot może stopniowo składać skrzydła w kierunku kadłuba, zmniejszając tym samym opór aerodynamiczny i pozwalając maszynie rozpędzić się do prędkości ponaddźwiękowej. W pełni złożonej konfiguracji rozpiętość skrzydeł spada niemal o połowę w porównaniu do pozycji rozłożonej, a cały profil samolotu staje się znacznie bardziej opływowy, co ma kluczowe znaczenie podczas przenikania przez wrogą przestrzeń powietrzną na dużej prędkości. Ten mechanizm wymaga niezwykle precyzyjnych siłowników hydraulicznych i systemów sterowania, ponieważ najmniejsza asymetria w położeniu skrzydeł mogłaby doprowadzić do utraty kontroli nad maszyną lecącą z prędkością przekraczającą 1000 km na godzinę. Długość kadłuba wynosząca 146 stóp w połączeniu ze skomplikowaną mechaniką skrzydeł sprawiała, że pierwotny projekt był niestabilny i nadmiernie elastyczny podczas lotów na małych wysokościach, gdzie turbulencje atmosferyczne są znacznie silniejsze niż na pułapie przelotowym. Inżynierowie rozwiązali ten problem, instalując strukturalny system kontroli trybu, który automatycznie steruje zestawem płetw i dolnych sterów, wygładzając lot i kompensując odkształcenia kadłuba w czasie rzeczywistym. Dzięki temu rozwiązaniu B-1B może lecieć zaledwie kilkadziesiąt metrów nad ziemią z prędkością zbliżoną do dźwięku, unikając wykrycia przez radary naziemne, których zasięg na tak niskich wysokościach jest znacznie ograniczony przez krzywiznę Ziemi. Kadłub bombowca został zaprojektowany jako tak zwane skrzydło mieszane, gdzie przejście między skrzydłami a centralną częścią samolotu tworzy ciągłą, płynną powierzchnię zamiast ostrego kąta spotykanego w tradycyjnych konstrukcjach. Takie rozwiązanie nie tylko zmniejsza opór aerodynamiczny i zwiększa efektywność paliwową, ale również znacząco redukuje sygnaturę radarową maszyny, ponieważ gładkie powierzchnie odbijają fale elektromagnetyczne w przewidywalnych kierunkach, zamiast rozpraszać je we wszystkich stronach jak lustro. Chociaż B-1B nie jest samolotem typu stealth, jak późniejszy B-2 Spirit, jego przekrój radarowy wynosi zaledwie około 75 m2 w porównaniu do 100 m2 dla B-52.
Dla porównania, myśliwiec F-15 ma sygnaturę radarową wynoszącą 25 metrów kwadratowych, a F-16 około 5 metrów kwadratowych. Co pokazuje, że B-1B, pomimo swoich gigantycznych rozmiarów, jest stosunkowo trudny do wykrycia jak na bombowiec strategiczny. Ta względna niewidzialność daje systemom walki elektronicznej na pokładzie dodatkowy margines bezpieczeństwa podczas operacji w przestrzeni powietrznej chronionej przez nowoczesne systemy przeciwlotnicze, gdzie każda sekunda opóźnienia w wykryciu może oznaczać różnicę między powodzeniem a katastrofą. Główni rywale B-1B na arenie międzynarodowej to rosyjski Tu-160 i chiński H-6. Jednak porównanie tych maszyn ujawnia znaczące różnice w filozofii projektowania i zdolnościach bojowych. Chiński H-6 jest w rzeczywistości licencyjną kopią sowieckiego bombowca Tu-16 z lat 50. i pomimo licznych modernizacji pozostaje zdecydowanie najstarszą i najmniej zaawansowaną z trzech konstrukcji. Pekin planuje zastąpić go nowym bombowcem H-20, jednak do momentu wprowadzenia tego samolotu do służby chińskie lotnictwo strategiczne pozostaje daleko w tyle za amerykańskim i rosyjskim. Tu-160, znany na zachodzie pod nazwą kodową Blackjack, jest największym i najszybszym bombowcem strategicznym na świecie, znacznie przewyższającym B-1B pod względem rozmiarów i prędkości maksymalnej. Rosyjska maszyna również wykorzystuje skrzydła o zmiennej geometrii i może osiągać prędkość dwóch machów, jednak jej ładowność jest paradoksalnie mniejsza niż amerykańskiego odpowiednika i wynosi około 45 tysięcy kilogramów w porównaniu do 75 tysięcy funtów dla B-1B. Co więcej, Tu-160 był produkowany w bardzo małych ilościach i sporadycznie przez ponad 3 dekady, a jego nieobecność w operacjach bojowych nad Ukrainą sugeruje poważne problemy z gotowością operacyjną rosyjskiej floty bombowców strategicznych. Każdy B-1B jest wyposażony w 8 wyrzutni flar, z których każda mieści 12 pocisków termicznych MGU-23B, będących jednymi z największych flar obronnych na świecie, o wadze niemal 14 kg każda. Gdy pasywne środki przeciwdziałania zawiodą, załoga może uruchomić system wabików holowanych Ale-50 Toad, który wystrzeliwuje fałszywy cel radarowy na linie holowniczej, przekierowując nadlatujące pociski kierowane radarem z dala od samolotu. Te wielowarstwowe systemy obronne w połączeniu z małą sygnaturą radarową czynią B-1B niezwykle trudnym celem nawet dla najnowocześniejszych systemów przeciwlotniczych.
Zdolność B-1B do przenoszenia 75 tysięcy funtów uzbrojenia czyni go najbardziej uzbrojonym bombowcem w amerykańskim arsenale, przewyższającym nawet legendarnego B-52, który może zabrać na pokład około 70 tysięcy funtów bomb i pocisków. Dla porównania, bombowiec Stealth B-2 Spirit dysponuje ładownością zaledwie 40 tysięcy funtów, co oznacza, że pojedynczy B-1B może dostarczyć na pole bitwy niemal dwukrotnie większą siłę ognia niż jego niewidzialny dla radarów młodszy brat. Ta potężna zdolność transportowa przekłada się na możliwość zabrania 24 pocisków manewrujących podczas jednego lotu, co wymagałoby użycia 15 myśliwców F-15E Strike Eagle, z których każdy może przenosić maksymalnie dwa takie pociski. Arsenał dostępny dla załóg B-1B obejmuje szeroki wachlarz środków rażenia, dostosowanych do różnych typów celów i scenariuszy taktycznych. Pociski manewrujące AGM-86 służą do atakowania konwencjonalnych celów naziemnych z bezpiecznej odległości, natomiast stealthowe AGM-158 JASSM są przeznaczone do niszczenia wysoko priorytetowych obiektów w przestrzeni powietrznej, bronionej przez zaawansowane systemy przeciwlotnicze. Dla celów położonych w wyjątkowo trudno dostępnych lokalizacjach dostępna jest wersja AGM-158B o zasięgu przekraczającym 1000 km, która pozwala bombowcowi pozostać daleko poza zasięgiem wrogich środków obrony. Gdy misja wymaga użycia bomb swobodnie spadających lub kierowanych, B-1B może zabrać na pokład dziesiątki bomb ogólnego przeznaczenia Mark 82 o wadze 500 funtów każda lub cięższe Mark 84 ważące 2000 funtów.
System pozwala również na przenoszenie bomb małej średnicy GBU-39, które dzięki składanym skrzydłom i precyzyjnemu naprowadzaniu GPS mogą być zrzucane z dużej wysokości i trafiać w cele oddalone o dziesiątki kilometrów od punktu zrzutu. Ta różnorodność uzbrojenia sprawia, że bombowiec może być skonfigurowany do niemal każdego typu misji, od strategicznych uderzeń na infrastrukturę przeciwnika po bliskie wsparcie lotnicze dla wojsk lądowych. Precyzyjne dostarczanie tego arsenału na cele zapewnia zasobnik celowniczy AAQ-33 Sniper, który łączy w sobie skaner podczerwieni, laserowy wskaźnik celu oraz zaawansowane systemy rejestracji danych. Urządzenie to pozwala załodze identyfikować i śledzić cele nawet przez chmury i dym z wysokości 50 tysięcy stóp, przekazując informacje do systemów uzbrojenia, które automatycznie obliczają parametry ataku i naprowadzają bomby na wyznaczone obiekty. Dzięki tej technologii B-1B może prowadzić precyzyjne uderzenia w warunkach zerowej widoczności, kiedy inne platformy lotnicze są zmuszone do przerwania misji.
W lutym 2024 roku Stany Zjednoczone rozpoczęły naloty na pozycje rebeliantów Huti w Jemenie w odpowiedzi na ich ataki na żeglugę międzynarodową na Morzu Czerwonym. Użycie B-1B w tej operacji sygnalizowało poważną eskalację amerykańskiego zaangażowania w regionie, ponieważ wprowadzenie bombowców strategicznych tradycyjnie oznacza przejście od ograniczonych uderzeń taktycznych do szeroko zakrojonej kampanii powietrznej. Maszyny startowały z baz w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, tankując wielokrotnie w powietrzu podczas lotów trwających ponad 20 godzin.
Operacje te wykorzystują tak zwane misje CONUS to CONUS, czyli loty rozpoczynające się i kończące na kontynentalnym terytorium Stanów Zjednoczonych, które mogą obejmować nawet 4 tankowania w powietrzu podczas tras przekraczających 30 godzin. Sieć tankowców KC-135 Stratotanker, rozmieszczonych na bazach na całym świecie, zapewnia, że B-1B nigdy nie musi lądować w pobliżu strefy konfliktu, co eliminuje potrzebę utrzymywania rozbudowanej infrastruktury logistycznej na obcym terytorium i zmniejsza ryzyko ataków na personel naziemny. Ta zdolność do globalnego rażenia z kontynentalnych baz macierzystych czyni B-1B nie tylko bronią, ale również instrumentem dyplomatycznym. W taki sam sposób jak marynarka wojenna rozmieszcza grupy lotniskowców w rejonach potencjalnych konfliktów, by demonstrować siłę i wpływy, siły powietrzne wysyłają swoje bombowce strategiczne na misje patrolowe wokół spornych obszarów, od Morza Południowochińskiego po Półwysep Koreański. Przeciwnicy Ameryki wiedzą, że te maszyny mogą pojawić się nad ich głowami w ciągu kilkunastu godzin z dowolnego miejsca na Ziemi, co sprawia, że B-1B pełni funkcję odstraszającą, nawet wtedy, gdy nie zrzuca ani jednej bomby.
20 lat nieprzerwanego udziału w globalnej wojnie z terroryzmem wywarło ogromny wpływ na konstrukcję B-1B, ponieważ misje te polegały głównie na lotach na niskim pułapie i zrzucaniu bomb grawitacyjnych, co generowało znacznie większe obciążenia strukturalne niż pierwotnie zakładano podczas projektowania maszyny. Każde wejście w turbulencję przy prędkości bliskiej dźwiękowej, każdy gwałtowny manewr unikowy i każde lądowanie z niepełnym ładunkiem paliwa pozostawiały ślad na ramie samolotu, przyspieszając zużycie komponentów i skracając przewidywany czas eksploatacji floty. Pentagon stanął przed trudnym wyborem między wycofaniem bombowców ze służby a przeprowadzeniem kosztownej modernizacji, która przywróciłaby im pełną zdolność bojową na kolejne dekady. W 2018 roku pojawiły się plany całkowitego wycofania B-1B ze służby na początku lat 30. XXI wieku. Jednak zostały one anulowane na rzecz tzw. planu mapy drogowej zdolności bombowych, który zakładał utrzymanie floty w gotowości bojowej do 2040 roku i dalej. Kluczowym elementem tego planu jest program modernizacyjny o nazwie BEAST, co stanowi skrót od B1 Embracing Agile Scheduling Team, czyli zespołu wdrażającego zwinne harmonogramowanie dla B1.
Głównym celem programu było przeprowadzenie kompleksowej modernizacji bez konieczności wycofywania dużej liczby maszyn z linii lotniczej na długie miesiące, co osłabiłoby zdolności bojowe sił powietrznych w krytycznym momencie narastających napięć międzynarodowych. Typowe remonty kapitalne samolotów wojskowych mogą trwać wiele miesięcy lub nawet lat, podczas których dana maszyna pozostaje całkowicie niedostępna dla dowódców operacyjnych.
W przypadku floty liczącej zaledwie 45 bombowców, wycofanie nawet kilku z nich jednocześnie tworzy poważną lukę w zdolnościach do prowadzenia uderzeń strategicznych na poziomie teatru działań. Program BEAST rozwiązuje ten problem poprzez integrację modernizacji z normalnymi cyklami obsługi technicznej, podczas których samoloty i tak byłyby czasowo wyłączone z eksploatacji, co pozwala dowódcom planować dostępność swoich bombowców z góry, bez niespodziewanych braków w gotowości. Zmodernizowane B-1B otrzymują gruntowny przegląd technologiczny, który znacząco zwiększa ich zdolności bojowe i przygotowuje je do wyzwań przyszłych konfliktów. Jednym z kluczowych ulepszeń jest rozbudowa systemów łączności i przetwarzania danych, w tym odporne na zagłuszanie łącze Link 16 oraz zdolność do komunikacji poza linią horyzontu, które pozwalają bombowcowi pełnić funkcję węzła informacyjnego, zbierającego dane z wielu źródeł i przekazującego je innym platformom bojowym. Zwiększono również pojemność pamięci masowej na pokładzie, co umożliwia gromadzenie znacznie większej ilości informacji wywiadowczych podczas długich misji patrolowych nad obszarami zainteresowania. Ta ewolucja w kierunku platformy wielozadaniowej odzwierciedla zmianę priorytetów sił powietrznych, które coraz częściej postrzegają B-1B nie tylko jako nosiciela bomb, ale jako latające centrum dowodzenia, zdolne do koordynowania działań całych grup uderzeniowych. Koncepcja nietradycyjnego rozpoznania i obserwacji zakłada wykorzystanie zaawansowanych sensorów bombowca oraz jego zdolności do długotrwałego przebywania w powietrzu, do zbierania informacji wywiadowczych metodami opartymi na analizie danych, zamiast tradycyjnym sprzęcie rozpoznawczym.
Dzięki temu pojedynczy B-1B może monitorować rozległy obszar przez wiele godzin, identyfikując cele i przekazując ich współrzędne myśliwcom oraz okrętom wojennym operującym w tym samym rejonie. Drugą nową rolą przewidzianą dla zmodernizowanej floty jest funkcja nosiciela pocisków przeciwokrętowych, co stanowi bezpośrednią odpowiedź na rosnącą potęgę marynarki wojennej Chińskiej Republiki Ludowej na Pacyfiku. Zdolność do zabrania na pokład 24 pocisków manewrujących dalekiego zasięgu w połączeniu z możliwością dotarcia w dowolny punkt oceanu bez lądowania czyni B-1B idealną platformą do zwalczania wrogich zespołów okrętowych próbujących zagrozić amerykańskim sojusznikom w regionie.
W scenariuszu konfliktu o Tajwan lub Morze Południowochińskie bombowce mogłyby atakować chińskie okręty z odległości setek kilometrów, pozostając poza zasięgiem ich systemów obrony przeciwlotniczej. Pojawienie się nowego bombowca Stealth B-21 Raider, którego wejście do służby planowane jest na 2030 rok, nie oznacza końca kariery B-1B, lecz raczej redefinicję jego roli w strukturze amerykańskiego lotnictwa strategicznego. Podczas gdy B-21 przejmie funkcję głównego bombowca przeznaczonego do przenikania przez najgęstszą obronę powietrzną przeciwnika, B-1B skupi się na misjach wymagających dużej ładowności i długiego czasu przebywania w powietrzu nad obszarami o mniejszym zagrożeniu. To uzupełniające się podejście pozwala siłom powietrznym maksymalnie wykorzystać zalety obu platform, zamiast kosztownego zastępowania jednej przez drugą.
Samolot, który przez dekady był wyśmiewany jako skandalicznie drogi dinozaur, niezdolny do wykonania żadnej użytecznej misji, zapisał się w historii jako jeden z najbardziej wszechstronnych i niezawodnych bombowców strategicznych świata.
Od pierwszych koncepcji w latach 50., przez trzykrotne anulowanie programu, aż po współczesne misje odwetowe na Bliskim Wschodzie, B-1B Lancer przetrwał wszystkich swoich krytyków i nadal pozostaje kluczowym filarem amerykańskiej potęgi powietrznej. Gdziekolwiek na świecie pojawia się zagrożenie dla interesów Stanów Zjednoczonych, załogi tego bombowca wiedzą, że mogą zostać wezwane do akcji w ciągu kilku godzin, a ich maszyna dotrze na miejsce niezależnie od odległości i dostarczy swój ładunek z zabójczą precyzją. Jeśli ta historia była dla Ciebie interesująca i dowiedziałeś się czegoś nowego o tym niezwykłym bombowcu, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, o jakiej innej maszynie wojennej chciałbyś usłyszeć w przyszłości. Subskrybuj kanał i włącz powiadomienia dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych opowieści o fascynującej technice wojskowej, która kształtowała i nadal kształtuje losy świata.